Była przerwa, przerwa się skończyła, ja cisnę na dół. E, tutaj schody. Teraz to nagram schodki ładnie, które schodzę sobie z dachu. No powiem wam tak, że jak ktoś by się potknął, no to już go nie ma. Tak więc budynek żeśmy jakoś tam zwiedzili. Muszę zejść klatką niżej. Nie będę tu tędy schodził. Mamy wszystko zastarane tymi ptakami. Zejdę tutaj tędy. A i tak. O, ptaszek jakiś spieprzył. Ja muszę sobie iść tędy. Tu byłem. Dobra, będę wracał. Nie będę łaził, tego samego ciągle pokazywał. Tak. No muszę zejść na dół. Do pewnych drzwi, znaczy to nie wyjdę. Nie ma takiej opcji, żeby wyjść. Tak po prostu już jest. Chyba, żebym się znowu coś po, popitulił, bo powiem wam, to się może pomylić. Bo jest to przejebane. Dobrze mówię? No może i tak. I se będzie. Dobra jest. Tu patrzcie, jak szukali czegoś, aż te obudowy powyrywali. Nie wiem, czy nie kurwa to szukali. Jakiś rur, czy nie wiem, miedzi chyba. Jak nie ma miedzi, to nie ma miedzi. Dobra. Powiem, chłodno jest w tych murach. Grube mury bardzo. No, no dobrze, dobrze, idę dobrze. No, tutaj tędy. Tutaj przez spa. Heh. Proszę bardzo, jakie spa ładne.
Nie ma tu jakiś tam podziemi, nie wiadomo jakie. Znaczy tu gdzieś powinny być chyba podziemia, tak mi się wydaje, tylko że po prostu albo są zasypane, albo nie ma wejścia. Powiem szczerze, że nie wiem. Ja jeszcze zobaczę jedną rzecz, ale nie, tutaj też nie wyjdę tędy. Nie ma możliwości. No, nie, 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 no dobra. No obejdę, bo tu jeszcze nie byłem. Nie, to wszędzie pomurowane jest. Oni wszędzie pomurowali, żeby nikt nie wchodził. Zostawili tylko jedno, je, je, jedne, jedną możliwość wejścia. No. No, no też za, za gwizdka nie wyjdzie się. Przecież, że po mojej akcji już nie wejdzie się tu nigdzie. Tam są drzwi też nie. Ale dobra, no co tam. Ja byłem. Zwiedziłem, nagrałem. Co dalej, to tam. Cóż, trudno. Zaraz, kurde, może tu jakoś wyjdę. Nie, to jest też paradoks. Nie chcę, by ktoś widział po prostu, bo ludzie są, jak to się mówi, usłużni, tak? I lubią. To widzicie, to są rzeczy po jakiejś budowie. Ktoś tutaj coś robił. To niekiedy mi się wydaje, że nawet niedawno. To są rzeczy świeże. No ale no, nic z tego. Także jest. Na daszku też żeśmy byli. Dużo ciekawych rzeczy nie ma na tym dachu, no nie widać, nie wiadomo co. Ale no niech tak po prostu będzie i... No i tyle. Nie wiem, czy tutaj maszerowałem. Tędy. Może i tak. Nic, zobaczę zaraz. Z ciekawości. Nie no tak, tymi schodami maszerowałem. Mówię, no to nie wiadomo czego tu nie ma. Zakład jest opuszczony. Jak mówię wcześniej, nie wiem, są podziemia. W każdym razie, no... Ja będę powoli kończył. To taka końcóweczka. Gdzieś coś można jeszcze zerknąć. Jakieś rurki, coś.
No tutaj też napieprzone pełno tego syfu. Ktoś coś próbował zrobić, tylko nic z tego nie wyszło. Szkoda, ale tak już bywa. <clears throat> Ja w każdym razie no sobie zwiedziłem. Nie wiem jak... Może dzisiaj jeszcze pójdę do tego gościa nagrać film, ale no to zobaczę. Czy z nim będę coś nagrywkę jakąś robił, czy nie. Życzyłem wam, życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dawajcie łapeczki, suby i jak coś to pytanka, piszcie śmiało. Takie są Pabianice. Jeszcze parę filmów będzie z Pabianic, zanim wyjadę. Jak coś to na razie musimy się pożegnać. Zobaczymy, jak to będzie ze streamem. Nic nie mówię, ale będzie, myślę, że będzie dobrze. Trzymajcie się, pozdrowienia, Kret pozdrawia, nara.